Coraz bliżej święta. Wybraliśmy się na rzeszowski rynek, by porozmawiać z mieszkańcami o tym, czego słuchają w tym wyjątkowym okresie.
Jaka jest twoja ulubiona piosenka świąteczna?
All I Want for Christmas is You, Mariah Carey.
Z jaką piosenką najbardziej kojarzą ci się święta?
Najbardziej z Last Christmas, nie dlatego, że lubię, tylko tego jest dużo. <laughs> Święta.
Czy słuchasz świątecznych piosenek?
Nie, nie słucham, uważam, że już to po prostu jest przeżarte przez radio, już za długo, za dużo się tego nasłuchałem już po prostu.
Czy świąteczne piosenki wprowadzają cię w magiczny klimat?
Tak, uwielbiam klimat świąt i w sumie już od listopada słucham świątecznych piosenek.
A masz jakąś swoją ulubioną może?
Nie, nie mam jakiejś ulubionej, słucham ogólnie składanek świątecznych.
Po prostu wszystkie są super.
Tak.
Czy słuchasz świątecznych piosenek?
Na co dzień nie słucham, aczkolwiek jestem skłonny od czasu do czasu sobie puścić Golców jako jakaś taka alternatywa, więc mogę tak powiedzieć.
No, jestem trochę skazany na słuchanie przez to, że wszędzie lecą, ale tak dla siebie to nie słucham.
A słuchasz jakiejś alternatywy świątecznych piosenek może?
No, można tak powiedzieć, często na YouTubie na przykład szukam coverów metalowych, świątecznych piosenek, jest to ciekawa alternatywa, tego nie ma wszędzie.
Czy słuchasz piosenek świątecznych tylko w grudniu?
Nie słucham ich tylko w grudniu, bo według mnie niektóre są tak dobrze zrobione, że można ich słuchać okrągło. Na wakacjach, na Wielkanoc nawet. Cały rok po prostu.
W takim razie jaka jest twoja ulubiona piosenka świąteczna?
Nie powiedziałabym, że to piosenka świąteczna, ale myślę, że można zaliczyć. Lubię słuchać Cichej Nocy. Jest to naprawdę bardzo spokojna piosenka. Idealnie się dopasowuje do, myślę, mojego charakteru i po prostu bardzo ją lubię.
Czy świątecznych piosenek słuchasz tylko w grudniu?
Tak, ponieważ w grudniu tylko czuję klimat świąt.
Dobrze, dziękuję bardzo.
A czy wy słuchacie świątecznych piosenek i macie swoje ulubione? Podzielcie się nimi w komentarzach.